Yeah, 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 yeah.
A, nie przestraszysz mnie, matko naturo. Nawet nie próbuj, niczym mnie nie zaskoczysz.
Chyba już niedaleko.
Mam nadzieję, urwało mi kierownicę.
Ktoś widział skarbusia? To pora karmienia.
Mamo! Babcia znów gada o martwym zwierzaku.
I wietrzymy pachy!
Opuść łapy, wujku, litości daj żyć!
Uważaj, Milton, jeszcze krzywdę komuś zrobisz.
Skała!
Tak? No to słucham. Kiedy będzie wolno mi się umawiać z chłopcami?
Jak umrę. Plus trzy dni. Dla pewności, że umarłem.
Maniek, nic ci nie jest?
Złaź z mojej twarzy.
Niezła jazda. To kogo mam zjeść najpierw?
Nie, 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 nie!
Wujku Grzybie! Nie! Naprawdę ty? Sorry, sorry. Mama! Tata! Bonjour!
Ej!
Babcia?
Ta dynia jest już dojrzała.
O, cała moja familia!
Widzisz? On nie wstydzi się rodziców.
Straciłam nadzieję, że jeszcze zobaczę moje maleństwo. Wszędzie cię szukaliśmy.
Serio? Wiedziałem, wiedziałem, że wcale mnie nie porzuciliście!
O, i tu się mylisz. Porzuciliśmy cię naprawdę.
Ale bardzo za tobą tęskniliśmy.
O!
Tak!
O! Tak, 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 tak. I, i wiedzieliśmy, że Sid chciałby zobaczyć swoją biedną babcię, zanim przyjdzie na nią czas.
Ej, jeszcze zatańczę na waszych grobach!
Źle z nią.
Chciałaby spędzić z tobą trochę czasu, Sid.
O, tak, e, babciu? Babciu?
O!
Babciu!
Niczego mi już nie wolno!
Pokaż babci swoją jaskinię. Hmm, powinna się zdrzemnąć.
Oj, tyle się wydarzyło. Mam dużo do opowiedzenia, babciu.
Nie zawracaj mi głowy!
Wdaliśmy się w awanturkę z dinozaurami. Bez sensu, ale coś się działo.
Pozbyliśmy się starej wiedźmy! Jazda! W drogę!
Hej, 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 a wy dokąd? Sid się załamie. O, o, o.
Wybacz, Ptysiu, całe życie to huśtawka.
Ruszyliśmy w głąb lądu, ale babcia to kula u nogi.
Narka!
Wio, wio! Ha, ha, ha. I ostrzeż swoich! Ona lubi się włóczyć!
Teraz lepiej rozumiem Sida.